To be the one you love. And
Dwie pierwsze części oferowały dwa podstawowe style rozgrywki. W czasie wędrówek po świecie akcja przedstawiona była w czasie rzeczywistym, a podczas walki mieliśmy do czynienia z typową turówką. System sprawdzał się świetnie i zyskał całą rzeszę zwolenników. Trzecia część gry wprowadzała lekką hybrydę tych dwóch stylów rozgrywki.
Blue moon, you saw me standing alone.
Obecnie wszyscy fani RPGowych klimatów oczekują na Fallout New Vegas, w którym przemierzymy okolice Las Vegas, pustynię oraz miasteczko Good Springs. Całość ma być utrzymana w stylistyce znanej z trzeciej części gry, z tą różnicą, że za grę odpowiedzialne jest studio Obsidian Entertainment. Trzymajmy kciuki, aby powrót do korzeni okazał się sukcesem.
Okej, no to powoli kończymy sobie przegląd tygodnia. Przypominam wam, że dzisiaj się widzimy w Krakowie na ulicy Brackiej w klubie Color Spot na piwku z tvgry.pl, więc jeśli tylko jesteście w zasięgu, to wpadnijcie. No a w przyszłym tygodniu będzie oczywiście jubileusz, tysięczny nasz program i z tej okazji będziemy mieli przynajmniej jedną fajną niespodziankę, może więcej, jak wpadną nam jakieś fajne pomysły, może nie. W każdym razie dziękuję wam bardzo za uwagę, zostańcie z nami, będzie dużo fajnych rzeczy w przyszłym tygodniu, więc oglądajcie tvgry.pl i do zobaczenia.